Jaki jest e, każdego z Was, jaki jest największy, wasz największy sukces, ale jest to e, szalenie intymne, wydaje mi się, pytanie i szalenie trudne, więc może precyzując bardziej, e, który z waszych zawodowych projektów, i chciałbym, żeby każdy z was odpowiedział na to pytanie, przekazując sobie mikrofon, który z waszych zawodowych projektów jest waszym największym sukcesem? Kto ma mikrofon?
A, <laughs> myślałem, że w ogóle organizacyjnie się odpowiadam. E, wiesz co, śmiesznie, że o to pytasz, bo e, ja po raz pierwszy w tym roku, chyba czy w zeszłym, miałem takie poczucie, że nawet jak coś zawalimy, to je, że możemy przespać miesiąc w roku i to się jeszcze nie posypie. Więc takim sukcesem audioriver jest chyba to, jest to rzeczywiście, ja mówię prywatnie teraz, nie mogę mówić intymnie za Leona, czy za Piotrka Orlicza, czy wszystkich innych, którzy nam pomagają. E, ale to ja wymieniłem trzy osoby wcześniej. Zawsze mam wyrzuty sumienia o to, że wymieniłem wszystkich innych, Adama, Maćka i Marty i tak dalej. E, w każdym razie takim intymnym sukcesem, z którego sobie zdałem w tym roku sprawę, jest to, że po raz pierwszy robię coś, a jestem już w marketingu, w dziennikarstwie od tam dwa tysiące pierwszego roku, e, co faktycznie działa, co hula. Byłem w agencji reklamowej i raz wygrałeś przetarg, raz przegrałeś. Byłeś, byłem w Orfanie, no to znów, to też była taka stacja telewizyjna, która normalnie, no nie wiem, jeżeli ja robiłem wywiady z alternatywnym artystą, to to nie była najlepiej sprzedająca się pozycja w ramówce. Tak samo z Vivą, tak samo z Rebelem. Sound Revolt, który miałem z bratem przez siedem lat, też był portalem niszowym, w którym w pewnym momencie trzeba było po prostu zostawić, bo to była czwórka, był audioriver. Każda z tych rzeczy, które robiłem w życiu, poza audioriver, była gdzieś tam nie do końca udaną. audioriver sam w sobie jest sukcesem i miałem ciężką jesień w tym roku. Nie zawalił się. Teraz oczywiście nadrabiam i pracuję dwanaście godzin dziennie, ale cieszę się, że to nadal jest, jest funkcjonująca maszyna, więc po prostu sam festiwal jest sukcesem i to jest dla mnie wielka wartość.
Miało być krótko, ale dziękujemy Ci bardzo.
Już więcej nic nie powiem.
Dobrze. E, możesz przekazać mikrofon? Chciałbym, żebyście się e, krótko odnieśli do tego tematu, bo później doprecyzowałbym z każdym z Was osobna odnośnie Waszych projektów, bo zajmujecie się, mimo że pracujemy w jednej branży, to każdy z Was zajmuje się inną jej dziedziną i może są to osoby, które chciałyby podążać Waszym tropem, więc może w jakiś sposób im to ułatwimy, a na pewno naświetlimy, jak sytuacja wygląda. Rafał.
Ja nie będę stopniował, to są dwa projekty. Jeden to jest wooded, a drugi agencja bookingowa C N C Booking.
Taka synteza
Tak, ale to nie mój projekt. <laughs> Także, także te dwa projekty zdecydowanie.
Michał?
Dla mnie to największym projektem było to, żeby nie zwariować w tym wszystkim. To znaczy zostać D J-em żyjąc w nocy, zostać biznesmenem w ciągu dnia, mieć dzieci i tak dalej, i tak dalej i pohamować wybuch sodówy, który w pewnym momencie się pojawia. Więc to był największy projekt do okiełznania teraz z perspektywy pięciu lat, żeby w tym wszystkim żyć dalej i nie popłynąć.
Filip Wejman, reprezentant Vinyl Shopu Vinyl Gate Record Store.
Dla mnie no, na pewno Vinyl Gate. Od kiedy dwa i pół roku temu otworzyliśmy sklep, to no, robię w sumie to, co zawsze chciałem robić. Oprócz grania to no, uwielbiam siedzieć w płytach, grzebać w płytach i, i robię to na co dzień.
Tomek, reprezentant zespołu Xxanaxx, Tomek Kemot, menedżer artystyczny.
No, dla mnie, dla mnie na pewno to, to, co dzieje się teraz z Xanaxem, jest gdzieś tam chyba największym sukcesem i również no, zadowolony jestem, nie wiem, czy to jest sukces, ale zadowolony jestem z tego, że udaje mi się rozwijać własną agencję i, i współpracować z innymi artystami jakby i pomagać też młodym artystom. Myślę, że to jest, to jest sukces, jak, jak widzi się, jak ci artyści idą, idą w górę, każdy, każdy krok to jest, to jest tak naprawdę sukces dla mnie.
Piotrek.
Ja mam kilka takich równorzędnych sukcesów. Jednym z nich jest to, że chyba największym, że cały czas ludzie tańczą do tego, co gram i to, że dają mi znać, że przekonali się do muzyki klubowej dzięki temu, co robię w radiu i w klubach. Kolejnym takim wielkim sukcesem jest to, że będąc na Ibizie przez kilku Hiszpanów zostałem rozpoznany, że słuchałem audycji tam i ten cały projekt Sexy Sunday, który jest w każdą niedzielę już od ponad dwustu pięćdziesięciu tygodni jest. Także największym sukcesem zawodowym było, że dostałem booking, nie znając nikogo z managementu, z ludzi od bookingów w klubie Space na Ibizie. Sami ludzie się odezwali i tam zagraliśmy. No i dzisiaj to. Dziękuję.
Prozac dwa zero, Magda Widomska i Emil.
No, ponieważ ja odpowiadam za stronę marketingową, więc y, sukces chyba największy właśnie to, że dostaliśmy dzisiaj Munoluda, bo wygrać z takim graczem jak tysiąc pięćset to naprawdę wielka dla mnie sztuka. A Emil, który odpowiada za bookingi, pewnie sam powie.
Znaczy ja powiem, że dla mnie sukcesem jest to, że kocham to, co robię, więc yy, i robię to, co, i robię to, co kocham, więc dla mnie to jest po prostu sukces. A i sukces jest to, że Dixon był mega zajebistą imprezą. Dziękuję.
To może pojedziemy od końca w takim razie, skoro mówicie o imprezie, o tym, że robicie to, co kochacie, że, że to jest ta droga, którą chcieliście w życiu obrać. E, Jakie były początki tej drogi? Od, od czego to się zaczęło i, i kiedy, w którym momencie stwierdziliście, że to, jeśli mogę tak powiedzieć chyba, że wyprowadzicie mnie z błędu, czy to jest jedyna rzecz, którą zajmujecie się w życiu? W sensie prowadzenie klubu i...
Znaczy nie mamy jeszcze jakiś, mamy, mamy inny projekt, to jest in, inna, inna działalność gospodarcza. Jak to się zaczęło, tak na, wydaje mi się, że to siedzenie w muzyce elektronicznej, czy prowadzenie klubu, czy robienie imprez, to zaczyna się tak naprawdę od pasji. To jest pierwsza podstawowa rzecz. Nikt tego nie robi o zdrowych zmysłach, nie robi te, o zdrowych zmysłach nie robi tego po prostu tak, bo myśli, że zrobi imprezę i zarobi pieniądze. Nikt tego nie robi. Na początku trzeba po prostu kochać, kochać właśnie muzykę, propagować e, muzykę elektroniczną i tak to się zaczyna. No i tak to się też zaczęło w moim przypadku. Myślę, że Magda ma podobnie, ale to już jej zostawię.
Czyli jeżeli chodzi o Prozaca, to rzeczywiście prowadzimy agencję P R-ową. Teraz to już odeszło tak na drugi plan. Dostaliśmy propozycję organizacji imprez w Prozaku. Nie chcieliśmy tego robić jako agencja zewnętrzna, bo nauczeni doświadczeniem widzieliśmy, że w pewnym momencie właściciel może ci powiedzieć, nie, sorry, mam tak super, że chcę teraz muzyki komercyjnej, po co mam płacić za D J. No to jest na pewno nasza pasja. No i co więcej?
No mówicie o pozytywach jakby całej tej drogi do sukcesu, a chciałbym właśnie zapytać,
Początki były, początki były trudne, praca dwadzieścia cztery godziny na dobę, ciągłe monitorowanie rynku, liczne rozmowy z ludźmi, tysiące maili tygodniowo wysłane z agencjami i tak dalej. I tak to się wszystko zaczęło. W tym momencie jest to już pewna instytucja, która gdzieś tam w miarę działa, ale to wcale nie znaczy, że my po prostu robimy mniej, robimy znacznie więcej niż robiliśmy, bo już myślimy na kilku płaszczyznach. Wcześniej myśleliśmy o tym, żeby ten klub jakby zyskał jakąś pozycję. W tym momencie musimy też myśleć o tym, żeby ten klub zarabiał na siebie, bo co miesiąc, bo mało osób o tym wie, co miesiąc każdy z właścicieli klubów dostaje masę faktur do opłacenia, więc my musimy również łączyć tą strefę naszą, powiedzmy, artystyczną i to, co byśmy chcieli robić, z tym, żeby e, nikt nas nie eksmitował na przykład.
Michał, można zarobić na prowadzeniu klubu?
Pewnie tak. Na każdym biznesie można zarobić. To znaczy, jeżeli wiesz, jest takie stare powiedzenie, szczery biznes zawsze w cenie. To znaczy, jeżeli zaczynamy od poziomu realizacji marzeń, a później dochodzi do tego ciężka praca, profesjonalizm, szacunek do konsumenta tak zwanego, to myślę, że taki biznes się uda. Jeżeli to jest akurat prowadzenie klubu, to powinno się udać. Jeżeli to, o czym mówiłem w poprzednim wątku, nie popłyniesz, nie wyda ci się, że jesteś fantastyczną częścią super melanżu, to masz szansę odnieść sukces.
No to może pozostańmy przy tym wątku. Co trzeba zainwestować, żeby odnieść sukces w takim projekcie jak klub?
Sprzedać, sprzedać duszę diabłu, czyli kochać techno. Zainwestować hajs, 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 uzbroić się w cierpliwość, mieć podstawy zarządzania i księgowości w głowie i zimną krew, skłonność do ryzyka i nie poddawać się po pierwszym roku, który się nie keszuje. Tak to pewnie wygląda. Trzeba mieć też plany sięgające trochę dalej niż czubek własnego nosa, wierzyć w rzeczy niemożliwe i nie osiadać na laurach. Po prostu pracować jeszcze ciężej, czyli każdy sukces powinien motywować cię do tego, że sięgasz głębiej, a nie do tego, że kładziesz się na leżaku. I wtedy to zaczyna mieć sens, bo to jest chyba droga do rozwoju. A klub jest projektem jak każdy inny. Akurat to, że my się zajmujemy muzyką elektroniczną, to jest fantastyczne, bo to się łączy z dobrym nastrojem, zabawą, tańcem, yy, gubieniem się. Jest to po prostu dużo bardziej ciekawsze niż moda, czy banki, czy finanse. Ale w gruncie rzeczy podstawy sukcesu w biznesie są takie same chyba w każdej branży.
Łukasz, czy można przygotować się do sukcesu?
Przygotować się do sukcesu?
Tak, czy można umiejętnie nim zarządzać? Co trzeba umieć?
<laughs> Każdy chyba umie, umie u nas coś innego. Leon jest zarządzającym, ja jestem marketingowo i dziennikarsko przygotowany. Piotr Orlicz jest człowiekiem wielu talentów, ale przede wszystkim potrafi liczyć hajs. I też go przyniósł do tego festiwalu, bez niego w ogóle by nic się nie wydarzało, nie wydarzyło. On każdą złotówkę ogląda. Ja myślę, że nawet jeżeli nie jest człowiek przygotowany, to powinien się uczyć w trakcie. Gdy dziesięć lat temu powstawał festiwal, ja byłem chyba w trakcie studiów, byłem przed szkołą strategii marki, byłem w agencji reklamowej. Przez po kilku latach dopiero zacząłem robić tylko festiwal. Już się okazało, że nie jestem w stanie robić audioriver po osiemnastej, że muszę od godziny dziesiątej zaczynać robić ten festiwal, bo już nie mam też siły na dwa projekty. Więc nawet jeżeli nie jesteś przygotowany, to się przygotowuj w trakcie. Więc wszystkiego można się nauczyć, tylko nie bądźmy leniami w tej kwestii. Po to jest ta konferencja w ogóle. Tutaj był kolega, który mi powiedział, że nie uczmy ludzi być specjalistami od social media. Okej, nie każdy musi prowadzić fanpage, ale potem, jeżeli nawet chcę wziąć sobie człowieka od social mediów, to ja już będę wiedział, co to jest remarketing. I on mi nie wciśnie jakichś dziwnych rzeczy. Jeżeli chcesz wziąć agencję reklamową, to powinieneś mieć podstawowe informacje na temat jej działalności, bo cię zrobi w konia, więc uczmy się naszego biznesu po prostu.
Rafał, chciałem zapytać a propos podejmowania ryzyka, o którym wspomniał Brzoza, co zadecydowało, że zająłeś się prowadzeniem i stworzeniem przede wszystkim agencji bookingowej w kraju, w którym, jeśli chodzi o ten aspekt, ten rynek, wydaje mi się, że leży. Sam jako D J doświadczam tego, że, że wcześniej, wcześniej to, to jakoś nie funkcjonowało, nadal jest z tym problem.
To w zasadzie to, kiedy to się zaczęło, to jest tak naprawdę prehistoria, bo to już trwa od dziesięciu lat.
A może coś cię skłoniło do tego, żebyś...
Tylko i wyłącznie pasja. I, i nic więcej. W ogóle dziesięć lat temu, kiedy zacząłem, kiedy zakładaliśmy pierwszą agencję bookingową Substance Art, ja zupełnie nie wiedziałem, o co chodzi, jeśli chodzi o prowadzenie agencji bookingowej. Także nawet nie wiem, czy podejmowałem jakieś ryzyko, bo sobie nie zdawałem z tego sprawy, co tak naprawdę robimy i, i dopiero jakieś dziesięcioletnie doświadczenie pozwala nam prowadzić profesjonalną agencję bookingową w Polsce. Chociaż to jest dalej bardzo, bardzo trudne zadanie.
No właśnie, jeśli chodzi o trudności, jak, w jaki sposób u ciebie się to odbywa? To jest projekt, z którego żyjesz?
Nie, nigdy, nigdy faktycznie nie było tak, że, że to było moje główne źródło finansowania, zarobkowania. Także to ja jestem na tym etapie, o którym wspomniał Łukasz, czyli dużo się dzieje na przykład po szesnastej. Jeśli chodzi zarówno o projekt wooded, jak i C N C Bookings. Współpracuję w tej chwili z Martą, której tutaj, która tutaj siedzi, pracujemy razem. W pojedynkę nie, nie dałbym rady, na pewno.
Natomiast jeśli chodzi o sam rynek polski, no dużo osób, które tutaj funkcjonują na tym rynku, wiedzą, jak to wygląda. Tak naprawdę to cały czas jest, jest misja przyzwyczajanie promotorów, właścicieli klubów do, do faktu, że trzeba podpisać umowę, że artysta, polski artysta, który przyjeżdża na imprezę, tak samo chce się wyspać w hotelu, zjeść kolację i tak, naprawdę to, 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 to jest, to jest naprawdę, naprawdę wielka misja, z którą cały czas walczymy tak naprawdę i edukujemy w pewien sposób organizatorów imprez, ale tak jest, uważam, coraz, coraz lepiej.
No co ty?
Na przykład dobrze nam się współpracuje z Prozakiem, który tutaj siedzi.
Rozumiem, że ta kreacja w żaden sposób nie jest dla ciebie męcząca.
Nie, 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 absolutnie. Wiesz, to, tak jak powiedziałem, to gdzieś wynika z pasji, z miłości do tego, co, co robimy i wkładamy w to dużo swoich sił. Także nie, nie, absolutnie nie.
Chciałbym zapytać Tomka Kemota, przedstawiciela i menadżera takich zespołów jak xxanaxx, również Tomek Makowiecki. Jesteś dość młodą osobą, ale odniosłeś sukces w takim znaczeniu, że zespoły, którymi się zajmujesz, są rozpoznawalne na scenie i są również pożądane. Powiedz mi, jakie są kryteria i jak nauczyłeś się dostrzegać takie kryteria, żeby zadecydować i wycelować dany projekt, żeby się nim zająć?
Wiesz co, no na pewno dla mnie, akurat osobiście dla mnie ważne, ważne jest kryterium tak zwane, powiedzmy, estetyczne, tak? Czyli w zasadzie nie pracuję z artystami, których muzyki nie lubię i nie jestem w stanie tego robić i raczej już tego do końca życia myślę, że nie zmienię. Może ewentualnie zatrudnię kogoś, kto będzie się zajmował muzyką, której ja nie mogę słuchać, jeżeli będę miał taką szansę kiedyś. E, więc to jest, to jest na pewno dla mnie główne kryterium. Natomiast no, wiadomo, że tak naprawdę za, zależy, zależy jakie mamy podejście do tego. Jeżeli chcemy, jeżeli chcemy wspierać jakiś zespół, w który wierzymy i tak dalej, i tak dalej, to nie jest ważne postrzeganie go pod kątem potencjału marketingowego i jakiegoś tam sprzedaży, tak? Jakby zróbmy dla nich wszystko, jeżeli uważamy, że to jest dobra muza, to oni się obronią i, i my to, my po prostu jesteśmy, żeby im pomóc. Ale no wiadomo, są, są jakieś kryteria, gdzie, gdzie zawsze można, można spojrzeć na to, czy, czy zespół ma większą sprzedaż, czy ma większą szansę na sprzedaż, czy, czy mniejszą, tak? Poza, poza aspektami muzycznymi.
Czy, czy w jakiś sposób edukowałeś się do, do tego zawodu, czy jak to wygląda u ciebie?
Nie, nie mam pojęcia. Po prostu. Jakby tak, samo, samo się dzieje wszystko jakoś.
No właśnie.
Ja muszę go troszkę pochwalić, bo rzeczywiście zaczęliśmy współpracować ze sobą, jak xxanaxx nie był tak bardzo popularnym zespołem. No i rzeczywiście to jest miłość od pierwszego wejrzenia, świetny profesjonalista, do tego sympatyczny i myślę, że tak naprawdę w dzisiejszych czasach to też jest bardzo ważne, żeby nie zatracić się w tym wszystkim, żeby wiedzieć i znać swoje miejsce w szeregu, skromność i tak naprawdę bycie realną osobą.
I najważniejsze, najważniejsze jest nawiązywanie dobrych relacji. My to zrobiliśmy przy niejednej flaszce, także to jest, moim zdaniem to jest najważniejsza rzecz, żeby nawiązywać relacje, a potem, e, potem dopiero robić jakieś biznesy.